Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb w horoskopie na grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś był była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Moi drodzy, można u mnie również już zamawiać indywidualne horoskopy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok w postaci prywatnego filmu na YouTube z opisem dwunastu miesięcy. Także osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. A teraz przechodzimy do horoskopu. <clears throat> Jak będzie wyglądał nasz dzisiejszy horoskop, moi drodzy? Najpierw sprawdzimy sobie jedną kartą przesłanie, czyli taką najważniejszą energię tego miesiąca. Co będzie dla Was w grudniu, drogie ryby, takim priorytetem? Nad czym warto się skupić, co warto tutaj przepracować? A następnie kartami Tarota sprawdzimy sobie takie sfery życia jak finanse, pracę, uczucia oraz zdrowie. Także oglądajcie film do samego końca. Ryby i grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Popatrzmy. A przesłaniem dla Was jest: pokładaj ufność. Twoje modlitwy się manifestują. Bądź pozytywny i podążaj za swoim przewodnictwem. Musicie, moje drogie ryby, zaufać sobie samym i zaufać temu, o co prosiliście, temu, czego chcieliście, tak? Pokładaj ufność. Twoje modlitwy się manifestują. Czyli tak naprawdę to, o co prosiłeś, prosiłaś górę, już się realizuje. Ty może jeszcze nie widzisz efektów, ale to już jest w procesie realizacji, tak? Materializowania się w tej ziemskiej rzeczywistości, w której przyszło nam tutaj żyć. Bądź pozytywny i podążaj za swoim przewodnictwem, tak? Czyli bądźcie pozytywni. Zodiakalne ryby mają tendencję do melancholijności, do takiego narzekania, ale tutaj, jeżeli chcecie, aby to do was szybciej przyszło, to musicie być pozytywni i podążać za swoim przewodnictwem, tak? Czyli iść za tym, Komu uwierzyliście, tak? Tak jak tu na tej karcie. Jest syrena, która wyskakuje z wody i patrzy się w kierunku nieba, gdyż ona pomimo tego, że żyje w żywiole wody, czyli też u nas tutaj na ziemi, to ona zaufała górze, tak? Wszechświatowi, Bogu, aniołom, komukolwiek, tak? Tej niepojętej energii miłości, z której poprzychodziły dusze i powcielały się w tę ziemską rzeczywistość. Popatrzmy, moi drodzy, tutaj na te sfery życia: finanse, praca, uczucia, no i zdrowie. Ryby. Finanse, praca, uczucia i zdrowie. I po kolei będziemy sobie odkrywać karty i patrzeć, co tutaj los dla Was przyszykował. Finanse. Jeżeli chodzi o finanse, to myślę, że będzie to dość stabilny miesiąc. Mam pokazane przy Was tutaj nowe propozycje, nowe możliwości zawodowe. Ktoś, kogo znacie, może Wam tutaj zaproponować jakąś pracę, jakieś dodatkowe źródło dochodu, ale również mam pokazane, że możecie kupować dla kogoś prezent i właśnie przeznaczyć jakąś mniejszą lub większą sumę pieniędzy na to, aby kupić komuś prezent. Jest to dość miły i sympatyczny miesiąc, jeżeli chodzi o finanse. Nic złego nie powinno się wydarzyć. Możecie mieć też tendencję do tego, aby wydawać pieniądze ym, na przyjemności swoje lub swoich bliskich. A popatrzmy cóż w pracy. A w pracy to ryby powinny w grudniu uważać na to, aby nikt ich nie oszukał, gdyż mam tutaj pokazaną energię złodzieja, energię oszustwa, kłamstwa, manipulacji, fałszu i na wszystkie te rzeczy w grudniu ryby powinny zwrócić uwagę, aby w pracy nie zostały przez nikogo oszukane. Ani przez szefa, ani przez współpracownika, ani przez szeroko pojętego klienta. Także na to zwróćcie uwagę. To dla osób pracujących, a dla osób, które szukają pracy, to ja nie widzę, abyście w grudniu znaleźli nową pracę, dlatego że wy ciągle patrzycie się za siebie w przeszłość i ciągle popełniacie te same błędy, jeżeli chodzi o pracę. Przez to nie macie tutaj pracy długoterminowej, gdyż ciągle popełniacie te same błędy, ciągle odwracacie się przed siebie, znaczy odwracacie się za siebie, przez co nie patrzycie się przed siebie i się potykacie przy karcie siedmiu, yy, siedmiu mieczy przez źle podjęte decyzje, tak? Przez źle podjęte decyzje i kardynalnie popełniane błędy.
Uczucia. No jeżeli chodzi, moi drodzy, o uczucia, to tutaj będziecie wypatrywali uczuć. Jeżeli jesteście osobami w związku, to wasz związek będzie się dalej rozwijał. Będą tutaj jakieś propozycje wspólnych planów. Być może nawet te plany mogą być tutaj związane z jakimś wyjazdem, z jakąś podróżą, z jakimś przemieszczeniem się. Wszystko to jak najbardziej jest tutaj możliwe i realne do realizacji. Natomiast jeżeli jesteś osobą samotną, to masz szansę kogoś poznać, tylko musisz, droga rybo, wyjść z inicjatywą, musisz się pokazać, tak? Tak samo jak tutaj postać stoi powyżej innych osób, stoi na górce, ty musisz się pokazać, aby ciebie zauważono i wtedy okaże się, że wiele osób jest tobą zainteresowanych. Również mogą być tutaj jakieś plany spotkania z kimś, kogo poznaliście przez internet i możecie rozmawiać o tym, abyście w grudniu się spotkali, ale odległość między wami prawdopodobnie będzie dość duża, więc trzeba będzie dojechać. Tak jedna ze stron, czy to wy, czy to ta druga osoba, może się tutaj zdecydować na to, aby, <clears throat> aby po prostu wyruszyć w świat i was poznać. A cóż tutaj w zdrowiu? Jeżeli chodzi, moi drodzy, o zdrowie, no na stan swojego zdrowia psychicznego trzeba tutaj na pewno zwrócić uwagę, czyli na stany melancholijno-depresyjne. Za mało wody pijecie, powinniście się tutaj dowodnić na pewno. No i poza tym to nic złego tutaj nie widzę, tak? Przede wszystkim to należy tutaj zwrócić uwagę na swoje zdrowie psychiczne, na swoje samopoczucie psychiczne, na swój humor, bo jeżeli wy będziecie się dobrze czuli, będziecie zadowoleni, to też zdrowotnie będzie u was dobrze. No i delikatnie też dowodnić, że tak powiem, swój organizm, pić więcej wody i wtedy wszystko na pewno się poprawi i twój stan zdrowia psychicznego i fizycznego będzie lepszy. Ślicznie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli on się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie serduszko w komentarzu, abym wiedział, że oglądacie filmy do samego końca. A ja tymczasem życzę Wam, moi drodzy, wszystkiego dobrego, wesołych świąt Bożego Narodzenia, spełnienia marzeń i mam nadzieję, że spotkamy się niebawem w horoskopach już na nowy rok. Trzymajcie się.